Sąd może oddalić wniosek o ogłoszenie upadłości, jeżeli stwierdzi, że osoba, która ubiega się o ogłoszenie upadłości, nie znajduje się w stanie niewypłacalności. Czyli na przykład um, pomimo przeterminowania należności pozawierała ugody z wierzycielami i poradziła sobie w inny sposób z terminową obsługą zobowiązań. Inną okolicznością, która mogłaby doprowadzić do oddalenia wniosku o ogłoszenie upadłości, jest dopuszczenie się tak zwanego rażącego niedbalstwa albo winy umyślnej przy powstawaniu lub pogłębianiu stanu niewypłacalności. A zatem na przykład, jeżeli dłużnik ma szereg zobowiązań, których już nie jest w stanie terminowo obsługiwać, jeżeli miesięczne raty tego dłużnika znacząco przewyższają kwotę miesięcznych dochodów i taka osoba, pomimo takiej sytuacji, w dalszym ciągu zaciąga nowe zobowiązania, zawiera kolejne umowy kredytowe, pożyczki, jakieś chwilówki, taka osoba może być przez sąd potraktowana jako osoba, która no, dopuszcza się niedbalstwa i sąd będzie oceniał miarę tego niedbalstwa. Czy w danych okolicznościach faktycznych mówimy o rażącej mierze, czy, czy niekoniecznie, czy będzie to przesłanką negatywną do ogłoszenia upadłości, czy też nie. Oczywiście sąd każdą sytuację bada w sposób zindywidualizowany, uwzględniając indywidualne okoliczności dłużnika.